Witajcie, youtuberzy, jestem nowym youtuberem, mam nadzieję, że mnie zaakceptujecie. Chciałbym dla was nagrywać filmiki. Z zawodu jestem kierowcą międzynarodowym, jeżdżę cysterną. Mogę wam nagrywać różne filmiki, nie wiem, sytuacje na drodze, różnorakie, nie wiem, wypadki, jakieś nowości, dodatki, cokolwiek. Opiszcie w komentarzach, co by was interesowało z życia wzięte. W wolnych chwilach gram gry jak typu Fortnite, jakieś strzelanki, World of Zone. Też mogę wam nagrywać jakieś filmiki. Napiszcie mi w komentarzach, co by was interesowało. Chciałbym jak najwięcej zdobyć subskrybentów. Chciałbym to dostać ten za 1000 oglądalności tą złotą YouTube'owską przycisk. Byłbym wam bardzo wdzięczny. Oczywiście nie żebram. Mam nadzieję, że mnie zaakceptujecie. Też dla was będę nagrywał i starał się jak najlepiej jeszcze ujęcia dawać filmików. Posiadam dobry sprzęt do nagrywania. Także mam nadzieję, że mnie subskrybujecie, dacie szansę, żeby coś osiągnąć w życiu, jakąś popularność. Dajcie suba, przekażcie innym, napiszcie w komentarzach, co by was interesowało. Pozdrawiam i miłego dnia życzę. A ja.